Ja tak krzątałem się wokół tego wigilijnego naszego świątecznego stołu i podsłuchiwałem rozmowę. Tutaj Paula z Zosią rozmawiały i Zosia powiedziała, miałam dyżury w Wigilię. No słuchajcie, no dużo osób miało dyżury w Wigilię. Prawda, Zosiu?
Tak jest, no to było naturalne. Dzień dobry w ogóle, dzień dobry. Bardzo dziękuję za zaproszenie w swoim rodzinnym imieniu.
Dzień dobry. Tak, bo Zofia Czernicka nas wczoraj oglądała, tak. Dzisiaj jest naszą gościnią i nie przyszła sama, przyszła po prostu z tak ważnymi osobami. Niech was nie zmyli e, wygląd e, po prostu Zosi, bo Zosia wygląda jak sama, jak nastolatka i ma już nastoletnie wnuczęta. Jest z nami Klara, czternastoletnia wnuczka i Albert, szesnastoletni wnuk. Witamy was serdecznie.
Ile osób wczoraj na Wigilii było?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
Jest tak z dziesięć?
O, nie. dziesięć.
A to tak już solidnie.
Tak,
Tak, a może ciut więcej nawet, bo tak jakbyśmy policzyli, tak, dzień dwanaście, tak.
No.
W, w, organizatorem już od kilku lat Wigilii jest mój syn, czyli wujek,
Mhm.
Mhm.
bo dzieci mieszkają z, z rodziną.
Bo jeszcze jest jedna wnuczka, prawda?
Jeszcze jest Maria, Maria, którą serdecznie pozdrawiamy, Marysiu, <laughs> tak?
Jest, tak.
Marysia, dwudziestoczteroletnia prawniczka, która w Wiedniu kończy teraz swoją edukację prawniczą, ale jest zmęczona y, chyba i nie dotarła dzisiaj do nas. Natomiast... Y,
Ale może, o,
Ale tu widzimy zdjęcie.
o,
możemy pomachać do Marysi.
Komplet wnuków, proszę.
o jest to wczoraj właśnie, wczorajsza Wigilia.
Tak jest. A to wczorajsze.
Tak, to wczorajsze.
Wczorajsze zdjęcie, tak.
Tata robił twoje zdjęcie.
To możemy Marysi pomachać.
No to pomachamy Marysi, tak.
Zosiu, naprawdę, ty nie wyglądasz jak babcia. Nie wiem, jak to się robi, jak w ogóle swoim życiem pokierowałaś, żeby po prostu mając wnuczęta dorównywać im kroku, żeby mieć ten błysk wokół, żeby mieć tę ciekawość. Z, z, po prostu zdradź nam receptę na to.
Ja myślę, że na, na swój sposób troszkę mi odpowiedziałaś na to pytanie. Czyli ta ciekawość świata, miłość do ludzi, otwartość chyba, prawda dzieci,
Mhm.
Tak,
Tak,
przyznacie?
zdecydowanie, tak.
Prawda? Że babcia jest otwarta.
na pewno.
Ja nigdy nie narzekam, nigdy nie jestem zmęczona, nigdy mnie nic nie boli, ale jestem babcia trudna, bo wymagająca.
Mhm. O właśnie o to chcieliśmy zapytać, czy babcia, to, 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 to babcia teraz nie będzie mówiła.
Tak, czego babcia
Dobrze, tak dzieci.
Wnuki nie, tak, nie, tak.
wymaga od was, tak?
Mm.
No, no babcia jest trochę wymagająca oczywiście, że na instrumentach musimy grać, e, sporty dużo uprawiać i oczywiście uczyć się, ale zawsze no jest super miło i zawsze jest kochana, ale jest,
Ale ordung jest u babci, jak się przychodzi?
Ale
jest ordnung.
Jest ordung.
co, no bo babcia chce, żeby na Wigilii piękna po prostu orkiestra zagrała, prawda? No to ja, ja w to wszystko rozumiem.
Dokładnie.
Cześć, bo na czym gracie?
Mhm.
E, ja na pianinie.
A ja gram na klarnecie.
Wow.
Wow. A najstarsza wnuczka?
A razem?
A Marysia na gitarze.
No widzisz, no to po prostu cała orkiestra, no.
Kolędnicy.
Orkiestra.
Słuchajcie, możecie
Kolędnicy.
Ale słuchajcie, muszę powiedzieć, że, że była y, Klara, jak była taka malutka w Monachium, szłyśmy sklep, koło sklepu muzycznego i, i Klara mówi, babciu, wejdziemy do sklepu?
kolędować.
Ja mówię, dobrze, wejdziemy. Bo wiesz co, ja bym chciała y, grać na klarnecie. A ja mówię, ale wszyscy grają w rodzinie na pianinie, dlaczego ty chcesz na klarnecie? Bo mam na imię Klara.
A, dobre.
A, <laughs> genialne.
A to jest piękny, szlachetny instrument. Moim zdaniem coraz rzadziej niestety brany do ręki przez muzyków,
Mhm.
No.
bo muzycy nie chcą grać, bo w orkiestrze można grać na klarnecie, ale solo też piękne na klarnecie
Tak.
Mm.
brzmi. Słuchajcie, czy wy od początku wiedzieliście, że babcia jest znaną dziennikarką, czy nie?
E, chyba tak, tak, no bo już mamy takie zdjęcia, gdzie ja jestem Bardzo malutka i są w internecie i tak dalej, więc
Mhm.
Tak.
A zabierała babcia czasami do pracy, czy nie? Czy chroniła was od tego świata?
chyba nie, nie, raczej nie.
No,
Mhm.
Nie, że pamiętam.
Albert?
występowałyście kilka razy, ale jako goście, ale nie, własne dzieci
Ale co, nie za dużo.
Tak.
wychowały się na korytarzu Noworonicza, moje własne, właśnie głównie, tak.
A to jest tak, że wy podziwialiście babcię w telewizji? Oglądaliście programy z jej udziałem?
O, teraz widzicie siebie malutkie takie, popatrzcie.
O.
Uuu.
<laughs> Tak.
Ojej.
Nie, nie, no chyba czasami jakieś rzeczy oglądaliśmy, ale
Nie, ale to głównie jakieś stare.
tak.
Um,
Wspomnienia, bo właściwie z ich dzieciństwa już babcia była emerytką, przepraszam za to słowo.
Znaczy to jest tylko na papierze, to jest tylko takie po prostu na papierze, bo to absolutnie, Zosiu, ty się nie zatrzymujesz. E...
Ale Pola, jak ja mówię, to Paula swoich ust takiej pięknej kobiety słyszę takie, to ja się, ja się rumienię.
Mhm. Trzeba brać, czerpać.
Albert, siadaj obok mnie, wiesz? Będziesz sobie pogadać chyba.
Po męsku.
Tak. Słuchaj, bo twoja kariera była karierą nieoczywistą.
No nie.
E, miałaś iść, i to była wymarzona ścieżka dla ciebie przez twoją mamę, miałaś iść ścieżką naukową.
Oczywiście. Tak.
Jesteś doktorem, uwaga, czego?
Ekologii.
W bardzo e, nieekologicznych czasach ten doktorat robiłaś, prawda? Bo to...
No nikt nie wiedział, co to znaczy ekologia.
No więc właśnie.
Nawet ja nie wiedziałam, startując na te studia doktoranckie w Instytucie Ekologii, który się otworzył świeżo Polskiej Akademii Nauk. Po prostu mani, moja pani promotor magisterskiej pracy mi poradziła. Powiedziała, że może byś startowała do, na studia doktoranckie, na co powiedziałam, no ale ekologia, co to znaczy? No wydałam ci parę podręczników amerykańskich, przeczytasz. To no, przeczytałam, prawda, zdałam, zostałam przyjęta. I tu muszę się po, po, trochę po sobie pochwalić, bo, bo udało mi się w ciągu trzech lat, pracując w Instytucie Ekologii, czyli w polu, bo to nie, że siedziałam z książkami, musiałam próbki pobierać tam, prawda, i tak dalej, to zrobiłam doktorat i urodziłam dwoje dzieci w tym czasie pracując, także
Mhm.
Niesamowite.
udało się to pogodzić.
Dało się, dało się.
I byłam pierwszym doktorem nauk ekologicznych w Polsce.
W Polskiej Akademii Nauk to też było nie byle co, umówmy się, w
Nauk.
Oczywiście, oczywiście.
tamtych czasach. I kiedy stanęłaś, Zosiu, przed wyborem? Albo kontynuuję ścieżkę e, naukową, albo idę do telewizji, która mnie uwiodła.
Los, los, los tak chciał, los zadecydował.
Los chciał.
Ja na pewno w Instytucie Ekologii, bo rodzina cała naukowa, prawda, pokoleniowo, tak byłam skazana poniekąd na to. Byłam grzeczną dziewczynką, kończyłam urszulanki, więc ja się, same dziewczynki w szkole, prawda, bardzo było grzecznie. I ja robiłam to, co, co mi polecono zwykle. I taki los spowodował nagle spotkanie, to bardzo długa historia, więc nie będę jej opowiadać w szczegółach, ale rzeczywiście przypadek, podobno nie ma przypadków. Zdarzyło się, że, że właśnie zainteresowała się mną młoda dziennikarka telewizyjna, jako właśnie, że ja taka młoda ekolożka, młoda ekolożka, matka dwójki dzieci, stypendium w, w, na Penn University w Filadelfii z dziećmi byliśmy, z moim mężem, neurochirurgiem. I zrobiła mnie taki reportażowy filmik, który się spodobał ówczesnym szefostwu, między innymi waszemu ojcu założycielowi, bo Mariusz Walter tam był też w tej grupie.
Panu Mariuszowi.
No i powiedział, to pani doktor, zapraszamy. No i pani doktor, miałam zawsze ksywkę pani doktor w telewizji, dokuczali mi, pytali, czy piszę receptę. Ja mówię, nie, mój mąż pisze, ja nie. A ekologia, dermatologia, ginekologia, to to samo, prawda? Mówię, nie, co innego.
A oprócz do te, tego, że babcia was motywuje do grania na instrumentach, to jeżeli chodzi o sport, to na jakie aktywności stawia?
E, więc Ja jeżdżę konno, mam konia, który się nazywa Candyman, e,
Mhm. Ulala.
I nie jest hobby horsem.
więc tak. <laughs> Nie, nie.
Nie jest prawdziwym koniem.
Taki duży.
Prawdziwy, prawdziwy duży koń, tak. No.
A przedtem balet.
Przedtem balet był, ale już skończyłam balet.
Albert?
Tak, a ja e, zacząłem od szermierki i to razem z babcią w em, Cosie, e, w
W Cetniewie.
Tak. W Centralnym Ośrodku Sportu.
Cetniewie. Z, dokładnie.
Sportu, tak, olimpijskim.
Em, zacząłem szermierkę, ale teraz dwa, trzy lata temu zmieniłem na kosza. I em, tak, ale jestem bardzo zadowolony.
Słuchajcie, czy ty, Zosiu, jakoś projektujesz przyszłość swoich wnucząt w swojej głowie i czy namawiasz ich na coś, czy uważasz, że wolność w życiu jest najważniejsza i nawet jeżeli się pójdzie niekoniecznie taką wymarzoną przez rodziców czy przez babcię drogą, to najważniejsze, żeby być szczęśliwym?
Uważam, że najważniejsze być szczęśliwym. Najważniejsze być szczęśliwym, czyli samemu dokonać tego wyboru. I przyznaję, na pewno nie namawiałam dzieci. Tłumaczyłam, rozmawiałam, mówiłam tylko, że są dwa takie zawody, które są pewne i studia, które dają gwarancję żywotności zawodowej, to jest lekarz i prawnik. No i dzieci zostały prawnikami obydwoje, a wnuki y, chyba właśnie sugeruję Albertowi trochę, ostatnio sugeruję, bo Albert wszechstronnie dość jest utalentowany w różnych kierunkach naukowych,
No.
Mhm.
prawda? Nie będziemy tu się rozwijać, natomiast w związku z tym trudno wtedy dokonać wyboru.
Mhm.
Więc sugerujemy...
Rób doktorat z ekologii, mówić.
Tak, więc ja...
Będziesz dziennikarzem. <laughs>
Jest otwarty, empatyczny, więc kto wie dlaczego w tym zawodzie. Natomiast myślę sobie, że połączenie, ponieważ bardzo tę koszykówka jest w tej chwili zawładnęła jego, że na przykład lekarz medycyny sportowej, prawda?
O.
O, ale babcia ci wybrafa.
No.
<laughs> Ale to tak, to tak publicznie zostało powiedziane przy paru świadkach.
Koniec. Przyklepane.
Rzućmy to, jakiś, jak, jakiś dobry los może zadecyduje, że tak się stanie. Dziękujemy wam pięknie. Czego możemy wam jeszcze życzyć z okazji tych świąt?
Dzieci, mówcie.
Um.
No może mi sukcesu w szkole, bo maturę będę miał za rok,
O.
No to powodzenia.
więc...
Tak. Co rozszerzasz?
Trzymamy kciuki mocno za ciebie.
E,
Tam nie ma, jest inaczej. Jest inaczej.
A, a okej, to prawda.
On jest w dwunastej klasie, a tam jest trzynaście lat, więc dwa lata się robi maturę.
No tak. W dwunastej klasie. Strasznie długo siedziałeś. <laughs>
no.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.